Witam, strony vizon Ty. Dzisiaj robimy super opening. O takie coś właśnie. Oferta super. I przy okazji, jak dostanę gemy, kupuję skina serii Leon. To jest jaki specjalny efekt. A tu co ma jeszcze specjalna animacja. Nie no, ja wolę, szkoda, że nie animacja XD. Nie no, ale mogli się bardziej postarać. Jakby ten El Primo był tak, że ten kupił El Primo, no ale dobra. Ale się zastanowię w sumie, bo mnie będzie stać. Dobra, nieważne, już kupujemy. Chyba nie muszę hasła wpisywać. Czy muszę? O kurde. To nieźle. I poszło 5 dych, 80 gemów, dużo golda i 3 megaboxy. Okej, lecimy. W sumie nie wiem, po co mi te megaboxy, no ale dobra. Okej, 8-bit jeszcze. No gemy się przydadzą. Kupię sobie tego skina, może jeszcze na święta coś będzie. Może gemy mi dropną. Może legenda. O kurde. Dwa bonusy. Tikety i 3 gemy. No spoko. Okej, dalej te skrzyneczki. No kurde. W sumie legenda mi raczej nie dropnie, więc... Okej, Dynamike, no spoko. Jeden bonus. Colt też się przyda. No, super. Colt mogę ulepszyć i 5 bonusów. Dobra, i ostatni, tak? Chyba ostatni teraz. No kurde, nic nie ma. No dobra. Okej, lecimy. Daryl. Spoko, El Primo też fajnie. Mogę ulepszyć? Nie, nie mogę. Dobra, nieważne. Pam, no też spoczko. O kurde, 3 bonusy. O kurde, no Bibi sporo. No Bibi też w sumie całkiem się przyda. Podwajacz ekstra i 3 gemy. No i fajnie. Czyli teraz mam dużo gemów. O, idealnie. Więc się zastanawiam, czy kupić El Brauna, czy Leona tego i może też tamtego. Się zastanawiam właśnie. Ale zanim kupimy, zagramy jeszcze jedną gierkę.
Weźmy dla jaj szelkę. Jestem hardcorem. Ale chyba jednak kupię tego Leona. Najwyżej jeszcze wydam 20 zł i se kupię, bo chyba mi tyle zostało. Liczę. 30, chyba tak, ale nie jestem w 100% pewien. No dobra. Ten typ się kręci już. Bęk, bęk. No chcesz soja, to okej, no niech ci będzie. Najwyżej cię zabiję z bliska, jak podejdziesz. <laughs> XD, jaki ham. Ale dobra, no lecimy. Zaraz się testujemy. Chyba jednak kupię Leona. No ale kurczę. W sumie szczerze bardzo ciężka decyzja. Bo te skiny mogą się więcej nie pojawić, więc może kupię oba. 7 dych wydam na Brawl Stars. W sumie to teoretycznie 7 dych, bo... O kurde, Pro Leon. Dobra, bang, bang, jak bomba atomowa. Nie. Wiem, po co używałem ulta. Ale nieważne już. Trzecie miejsce na razie. Może ten po co ją zabije. Albo ona go raczej. Oni może o mnie zapomną, więc będzie gites. No mówię, teraz muszę się zastanowić, bo jak mnie stać na tamtego, to nie jest łatwa decyzja. Dobra, thanks. I teraz nie trzeba... No kurde, ciężko z nią będzie wygrać. No już, już, chodź, podejdź, dzbanie. Co on odwala? Się zastanawiam właśnie. B. Dobra, chyba kumam, co on odwala. Bęk, bęk, kurde. No i dobra, dead. Bang. Dobra, drugie miejsce, spoko. Okej. No muszę przyznać, że bardzo ciężka decyzja. W sumie się nie zastanawiałem, że jak mnie będzie stać na El Browna. O! Jeszcze będzie skrzyneczka. Dobra, o, bonusik. No teraz oczywiście, teraz mi gemy dropią. Tradycyjnie. Ta oferta trochę była bez sensu. Ale dobra, mnie zachęcają, żeby kupić tego El Browna. No kurde, <laughs> naprawdę to jest ciężka decyzja. Robo Mike tyle kosztuje? To nieźle. No dobra, to chyba jednak kupię...
Dobra, kupuję go. I poszło. Nie wiem, czy żałować, czy nie. No tamten jest też super, no ale no ja tak często nie gram El Primo. A ten, L. No ten złoty El Primo też jest super, no dobra. No i poszło. Dwie dychy. Poszło. Dobra, przetestujemy go teraz. Mam nadzieję, że nie stracę za dużo. Mam nadzieję, że mi doda skilla. Ale skin bardzo fajny, naprawdę. Kaczuszka fajna. Może jeszcze go kiedyś ulepszą, tak jak było z tym El Rudo Primo i takie tam. Już teraz nawet zdroża, więc mam nadzieję, że go ulepszą. Nie no, w sumie w to wątpię, ale żeby był taki... No kurde, no nie no, akurat mi musi teraz lagować. Ja nie mogę. Dobra, już spadaj, typie. Nie podskoczysz. Dobra, będziemy go gonić. Zobaczymy, jak to się... No kurde! Nie wierzę. Po prostu to jest tak powalone. O kurde. Ale nie, strzela fajne jajka. No i on jest fajny. O, jeszcze końcówka. No nie, dobra, skin jest super. Szczerze, mi się... O. Dobra, nie chcę mi się do niego podbijać. Ja się może skampię. Bo nie wiem, co tu robić. Okej, zaraz zobaczymy, jak się potoczy sprawa z tym typem. Jak coś, to do niej podbiję, do tej typiary. Albo ona niech tu podbije. Będzie jeszcze lepiej. Aha, chyba awczy, dobra, nieważne. Bang, bang, jak... Okej, nieważne. Okej, widać, że jestem prosem. Teraz nie wiem, czy żałuję chyba trochę tego skina, ale przynajmniej jest rzadki, no. Mam jeszcze na jednego megaboxa w sumie. Dobra, lecimy. Bang, bang. Dobra, dwa parki tak trochę średnio chyba. Kto to? A, Colcik. Hi, Colt. You are the new, I am the pro. Czy moje jajko? Nie, moje jajko bije dwa razy mniej niż jego ostrzał. W sumie to by było zbyt mocne. Jakby było to samo. Dobra, ja będę grał na kurde 8 frontów. Na 3 na raz będę nawalał. Albo zrobię tak, zobaczymy, czy się...
No jest blisko, bije ten moje jajko więcej niż on, więc no. XD. Dobra, bęk. No ja. D. Med. D. No kur... No jak to auto-aimem? Przecież może nie był auto-aim. Ja nie mogę. Nie wiem, co mam No dobra, gramy. <laughs> Dopóki nie wygram. Dopóki nie będę miał, nie wiem, drugie, trzecie miejsce. Chyba się bardziej na mnie rzucają, jak widzą mojego skina. Nie, ale ma taką fajną efekt. Nie, jest fajny. No. Teraz jeden power cube, jeszcze lepiej. Ale szybki jest. Fajnie tak tymi nóżkami przebiera. Ale to chyba, no tak, nie ma tu animacji, więc to chyba normalne. Bęk. Ale dostała. Bęk. Bęk. Bejm. Ra! Ra! W sumie mogłem ją tam zrobić teoretycznie. <laughs> Mogłem ją tam porobić. No ta, bo ona by nie biła tak blisko przez całą rzeczkę, przez dwa bloki. Czy tam trzy, to by była z 1000, ja bym bił. Nie wiem, ona miała strefę, więc dałoby radę to rozegrać, no ale teraz to już. Dawaj sojusz Dynamike, a ty spadaj. No dobra, może być też z tobą. Nie będę. Dobra, muszę chodzić, bo to naprawdę. No i co zrobisz, co zrobisz? Popłacz się. Dobra, nieważne. Ja z jednym power cube'em teraz będę latał. Też się cieszę. O kurde, Piper szalona. Teraz to kurde pros. Pro Piper. To nie wiedziałem, że tam to są takie nuby. Jak ta Piper ich porobiła. Bęk. O kurde, zapomniałem, że strefa bije. Dobra, dawaj już, no. No. Szczel sobie. Ulżyj sobie. Gdzie są te trzy osoby? Gdzie jest... Dobra, cztery osoby, bardzo spoko. A, ta typiara już zginęła. To gites, no ogólnie. Dobra, proszę, proszę, na niego iść. Proszę, proszę, proszę. A, no czemu? Byłoby drugie miejsce, no ale i tak spoko. No skin mi się bardzo podoba. Fajny był opening.
Dużo golda. No, oferta myślę, że i tak się opłacała. Kogo my... Kurde, nic niestety do tego nie dostałem. Malcolta mogę ulepszyć. Spoko. Kogo? No chyba tyle. No dobra. O, mogę wreszcie Ems ulepszyć. A na który? Proszę, nie na tylko na drugi. Który? A, ekstra. Dobra, gramy dalej, lecimy. Teraz już będę zbierał ten opening. Ale nie no, skin naprawdę super. Się tak na niego patrzy, tak fajniutko jest. No ten L, N, L, jak on tam miał, ten El Primo. Po prostu no ma fajne efekty, ale tak to się nie postarali. Bardziej się powinni postarać o tego L. No co ja gadam L, no Leona bardziej się powinni postarać. I on powinien tyle kosztować. Albo po prostu powinien być taniej, bo to w końcu Black Friday. A jedyne co na Black Friday zrobili, to dali podwajać żetonów, więc no tak trochę średnio. Aż, no kurde! No nie no, tam niby była jakaś promocja, że za 60 gemów ten skin, no ale to tak trochę średnio. Ma być minus 50 na tego skina i dać mu efekty. O kurde. A może dlatego, bo każdy tego, bo nie każdy ma Leona. Pięknie. No dobra, to może teraz się skupię na grze, żeby chociaż być na 0. Chociaż chyba jestem teraz na 0, ale dobra, żeby być na plus. Na pewno jak będę grał z kolegami na showdownie, z tymi botami, to fajnie go mieć. No. Kurde, jak przyszłość przewiduje, skurczybyk. Dobra, daj i spadaj. Tyle od ciebie chcę. Dwa parkiupsy to już w granicach tolerancji. Ten, no przejdź tu, chodź, chodź. No kurde! Mogłem to lepiej rozegrać. No mnie tu nie ma, dzbanie. No dobra, dawaj. Już, no. No dobra, nie będę ci pokazywał, bo mi będą obrażać, że robię fake sojusze. <laughs> Będę hejtowany w necie, tak. XD. No gościu, nie wyjdziesz, ja cię po prostu tu zjem. Albo z jednej, albo z drugiej. Albo cię strefa doje, no dawaj. No. No i co zrobisz? Dzieciaku! Dobra, teraz już easy z tobą. Na easy totalnie. No, pięknie. Teraz tylko muszę trochę się zregenerować i lecę po to. Jestem hardcorem. O kur... Holy. O kurcze. To nieźle. 800 HP w strefie. Jakbym zginął, to naprawdę.
B. Nie, nie, nie laguj. Dziękuję. Nie mogę odsłonić, mogę. No super, internet. Widzę, że więcej kresek się nie dało mieć. O kurde. Dobra, nie, bo zaraz do mnie skoczy. To ja może lepiej za chwilę muszę zniknąć lepiej. Sprawdzę tu, czy nikogo nie, no chyba nikogo nie, no nie, chyba nie. Gdzieś indziej się kampią. No nie! Ja nie mogę, jaki dzban! To nieźle sprawdziłem. Dobra. Pewnie tak już tego nikt nie ogląda, ale zostawcie lajka i suba, bo ogólnie fajny opening. No i fajny. Dobra, tylko na tym trybie się chyba da grać w ogóle, żeby nie stracić dużo. Oh, damage. Oh! Dobra, ja się poddaję. Nie umiem grać, szczerze, już na 20 randze. Ja wiem z tym, na razie, pa, cześć.